Hej, to ja Zosia. Dzisiaj pokażę, jak się robi zabawki dla świnek morskich. Możesz pójść po nożyczki? Albo nie, nawet nie musisz. Musisz pójść po klej. Proszę. Bo plasteliny świnki morskie nie mogą.
Ale nie zobacz, co robimy.
Nie, robimy nic takiego. Wystarczy stary bilet do kina, czy coś takiego. Znaczy, może bilet do kina nie, ale stara jakaś ulotka, czy, czy takie coś twarde, czy takiego.
Jakby taki karton.
No właśnie, takiego kartonu. Taki brystol.
No właśnie, brychę.
Okej.
A to, a to ci sobie różnicy nie chcę
Okay. Poczekajcie chwilę, muszę pójść po klej, bo moja siostra oczywiście nic nie umie.
Ja nie wiem, gdzie jest klej.
No to nawet tak, tak może być.
Tak?
Nie. Będą nam jeszcze potrzebne mazaki y, takie kolorowe i błyszczące.
Ja wezmę farbę, zobaczę, jaka to jest. Czy to farba, czy to jest farba.
Mamy klej.
To farba, wiem. Albo może być też farby klej. To jest w innym kolorze klej.
Dobra. Jeszcze trzy odcienie włóczek, niebieska. Bardzo, tro, bardzo troszkę tej zielonej i różowa.
O, mam, mam, mam karton, mam karton, znalazłam karton. Taki patrz, taki karton.
O, no to mamy już karton. Okej.
Taka jakby karton.
Okay. Poczekajcie, i jak mamy taki karton, to taka kartka twarda. No poczekajcie, o się.
No. Ja znalazłam.
No, mam.
Nawet nie nie
I są potrzebne duże nożyczki.
O, to to
Ale co?
to jest to.
A, no to to odłóż. Daj. Dobra, wycinamy trochę.
A ja, a ja z tego będę korzystać.
No to jest teraz minuta.
To być też mi to...
Ucinamy długi pasek, gruby, długi pasek.
To ty też musisz tego wypić.
Przycinamy go jeszcze na pół i tak, sklejamy tutaj.
Może plastyczna. Tak?
Czekaj za chwilę.
Moje?
Nie, to jest mój. Mi jesteś potrzebny. Jeszcze chodź. Już ci za chwilę dam.
Kładko. Kładko, laseczka, kładko, laseczka.
Mhm.
Ale się to już robiłaś dużo rzeczy, a ja w ogóle nie robiłam.
Cicho! To była moja siostra i teraz jeszcze biadoli, że a, a ty robiłaś dużo rzeczy, a ja mało. To niesprawiedliwe.
A ja w ogóle nie robiłam.
Dobrze, to sklejamy, jak się nie chce skleić, to tak, no na razie to nasze kółko wygląda. Um, I bierzemy drugi.
Ej, to mój!
To sobie utnij, ja swoje ucięłam.
Ja, ja.
Moja siostra coś też robi. Um, nie wiem, czy akurat dla świnek morskich, ale zabawka jest przydatna. Można tam włożyć różne um, fajne rzeczy. Oj, ble. Klej. Najbardziej to ja nie znoszę. Znaczy nie lubię kleju.
Tam sobie będzie takie dwa potrzebne.
To to, o, tu trzeba jeszcze włożyć. No i dopiero teraz to skleić.
Ja robię inaczej.
To ma być takie coś. I tutaj taki jakby o, łańcuch.
A u to musi być tak.
No i dobra, to ma być taki łańcuch i tam się wkładamy na przykład jedzenie i ona musi to wyszukać. Um, I tutaj możemy sobie coś namalować. Ja namaluję na tym taki pnącze. Fajnie róż do kwiatów. O.
A wiesz, to moja.
Patrz, patrz. O, pnącze jakichś kwiatów.
A ja jeden taki
Mm.
z dwóch stron. To trzeba tak zrobić, żeby takie gładkie,
Mm, przepraszam, to bateria mi tylko padła. Nie...
niechcący.
Tak. I na przykład tutaj złotego kwiatka. O, o.
<clears throat> A ja jeszcze obiję różową, trzeba moje owinąć różową plączą. I tak, ciach, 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 ciach,
Mi wystarczą dwa kwiaty.
ciach, ciach, ciach.
Wy oczywiście możecie zrobić dużo więcej. Ale mi już bateria padła, niechcący, no. Dobrze, i to jest taka zabawka. Hmm, zobaczmy efekt. Czy nasza kochana świnka morska imieniem Suzy ją polubi. Nie wiem, czy widać. Oj, przepraszam. Muszę was trochę podwyższyć. Poczekajcie, poczekajcie chwilę. To tylko niechcący mi się wywaliło.
Chyba ja się
Dobrze, wytrzymam.
żeby nic nie uważam się. Ojej, i suni, suni.
Kwiaty.
A to jest taka zabawka.
No już! Fajnie zaczynam. No, to widać. Poczekajcie. No, kliku, kliku, kliku. To jest, to jest ta zabawka. Ja wam powiem, czy się Suzy podoba.
Tak, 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 tak.
Potem taki program.
No dobrze. Jak nie widzieliście, jak nie widzieliście, to trudno, ale zabawka się podoba. Dobra, to w następnym odcinku pokażemy znowu zabawkę. No widać ją?
Ja idę sobie będę szyła, to tak. Będę szyła na jedną na drugi
No, no, no to do widzenia. Pa.